Dobra, wcześniej mówiliśmy sobie o punktach prostych, półprostych, etc. Natomiast teraz zajmiemy się pojęciem kątów i pojęciami, które są z tym związane. Zacznijmy sobie ogólnie od kąta, czyli jest to figura, która powstała z dwóch półprostych, tak? Czyli posiada ramiona i wierzchołek, czyli rysujemy sobie jedną półprostą i przy tym samym wierzchołku rysujemy sobie drugą półprostą, tak? Czyli nam wychodzi jakiś tam kąt, tak? Możemy sobie też tutaj zaznaczyć jeden punkt, drugi punkt, no i ten wierzchołek naszego kąta, czyli to są ramiona kąta, no a to jest wierzchołek, tak? Czyli w zasadzie to nie jest tutaj nic trudnego. Mamy wierzchołek, dwie półproste, które są jego ramionami. Idźmy zatem dalej. Kąt półpełny. Czym ogólnie jest kąt półpełny? Kąt półpełny to tak naprawdę kąt, którego ramiona tworzą prostą, tak? Czyli mamy sobie wierzchołek, dwa ramiona, które są dokładnie na tej samej linii i mówimy, że on jest półpełny i ma 180 stopni, nie mniej, nie więcej. Tak? Następny przykład. Kąt pełny. Kąt pełny w porównaniu do półpełnego, który był wcześniej, czyli do 180 stopni. Kąt pełny to jest przelecenie sobie po całym okręgu i dojście do tego samego miejsca, tak? Czyli mamy sobie tutaj ten wierzchołek i jakby wskazówki zegara pokryły się w tym samym miejscu i mamy tutaj 360 stopni. Kąt zerowy to kiedy w ogóle wskazówki by nie ruszyły, tak? Czyli tutaj nie lecimy sobie po okręgu 360 stopni, tylko tutaj w ogóle nawet się nie ruszamy. Czyli wtedy mamy kąt zerowy, 0 stopni, jak sama nazwa wskazuje. Następny przykład to są już kąty wypukłe, czyli kiedy mamy przypadek, mając kąty na przykład ostre, czyli to jest pierwszy przykład kątów wypukłych, to jest kąt ostry i piszemy, że kąt ostry jest pomiędzy 0 a 90 stopni. Następnie będziemy mieli kąt prosty, czyli równo 90 stopni i kąt rozwarty, czyli kąt pomiędzy 90 a 180 stopni. Tak? Czyli tutaj możesz zauważyć już pewną hierarchię kątów. Najpierw mamy kąt zerowy, później mamy kąt ostry, następnie mamy kąt prosty i kąt rozwarty. Dobra, lećmy zatem dalej. Omówiliśmy sobie kąty wypukłe, czyli ostry, prosty oraz rozwarty. Zatem teraz powiedzmy sobie o kątach wklęsłych, czyli kąty wklęsłe, tak jak wcześniej mieliśmy kąt zerowy, ostry, prosty, rozwarty, tak teraz Dochodzimy do kąta wcześniej wspomnianego półpełnego, natomiast kąty wklęsłe to są kąty, które mają więcej niż 180 stopni, ale mniej niż 360 stopni, czyli nasz kąt będzie się zawierał w przedziale 180 do 360 stopni, natomiast 360 to już będzie kąt pełny, tak? Czyli teraz zupdate'ujmy sobie to, co wiemy. Najpierw mamy kąt zerowy, później mamy ostry, później mamy prosty, później mamy rozwarty, później mamy kąt półpełny, kąt wklęsły i kąt pełny, tak? Natomiast to są kąty wypukłe, a to jest kąt wklęsły, czyli od 180 do 360. Następnie powiedzmy sobie o kątach przyległych. Kąty przyległe generalnie to są takie kąty, które mają dwa ramiona w jednej linii i jedno ramię wspólne i ich suma to jest kąt półpełny, czyli 180 stopni. Czyli jeśli sobie oznaczę jeden kąt jako alfa i drugi kąt jako beta, to zawsze suma alfy i bety da mi 180 stopni, tak? Jeśli mówimy o kątach przyległych, to one zawsze dają 180 stopni, nie mniej, nie więcej, tak? Jeśli by na przykład alfa plus beta równała się 150, to nie mogą być to kąty przyległe, tak? To jest ich charakterystyczna cecha. I ostatnie, kąty wierzchołkowe. Kąty wierzchołkowe są wtedy, kiedy mamy przecięcie dwóch prostych odcinków, etc. I kąty wierzchołkowe są naprzeciwko siebie, jeśli chodzi w perspektywie wierzchołka, tak? Czyli tutaj te dwa mniejsze kąty są tej samej miary, natomiast tutaj te kąty również są tej samej miary. I tutaj zauważ, że jeśli byśmy też odcięli, powiedzmy, te dwa kąty i zostawili tylko te dwa na górze, to zobacz, że ten alfa i beta, który nam został tutaj na górze, to są również kąty wierzchołkowe, które dają nam 180 stopni. Czyli gdybyśmy chcieli wziąć wszystkie kąty wierzchołkowe alfa i beta, to moglibyśmy zapisać, że alfa plus beta plus alfa plus beta równa się 360 stopni, czyli 2 alfa plus 2 beta równa się 360 stopni. Jakbyśmy podzielili obustronnie przez 2, to wyszłoby nam to samo co wcześniej, czyli alfa plus beta równa się 180 stopni. I to by było na tyle. Czyli zapamiętaj sobie, że kąt to jest suma dwóch półprostych, kąt półpełny ma 180 stopni, kąt pełny 360, kąt zerowy 0. Kąty wypukłe mamy trzy rodzaje, czyli ostry, prosty i rozwarty. Kąty wypukłe, przepraszam, kąty wklęsłe to są wszystkie kąty pomiędzy 180 a 360. Kąty przyległe to są dwa kąty, których suma daje nam 180. I kąty wierzchołkowe to są takie, które są naprzeciwko siebie na przecięciu dwóch prostych czy odcinków i mają równe miary.